Przeszedłem 10 leveli w Shrek in the Backrooms. Shrek in the Backrooms. Mam level 18 faktycznie, bo grałem se w to. Nie mogę przez to przejść, okej. Ale kiedy ja w to ostatnio grałem, ojejku. Dawno. Co tam? O, to atakuje to. I co ja mam tutaj znaleźć? Nie wiem. To jest Shrek in the Backrooms. Chcę spotkać Shreka. Okej, deski. Shrek, Shrek, Shrek. Kurczę, nie wiem gdzie iść. A, pod shiftem jest sprint. O! To super. No to co to? Co to jest? To jest pułapka. Z banana. O, za tymi strzałkami może będę podążał. Tak, tak chyba będzie najlepiej. Co tutaj jest? Nie wiem. Gdzie są te strzałki? Tutaj, tutaj. O, tu coś jest. Ale gdzie jest Shrek? Okej. Co to ma być? <laughs> Dlaczego? Nie wierzę. Gdzie ja mam iść? Nie. Nie, zostaw mnie. Nie. Dobra, zostaw mnie, Chicken Nuggets. Nie, nie! Shrek, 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 Shreki! Nie! Nie! <laughs> Nie, dziewczyna. Muszę tak, muszę tak. No nie! Za dużo tu tego. Okej, zgubiłem ich. Co to jest? No nie, on mnie nadal widzi. <laughs> Zostaw mnie. Gdzie ja mam iść? Ile tu jest strzałek? Przecież tu nic nie ma. O, tu jest, okej.
Jest, mam exit! O. Mam klucz. Ale do czego? To jest chyba level drugi. Okej. Nie. O, mogę z tego strzelać! Okej, coś znalazłem. Proszę, niech to będzie ten dom. Jest! O! Ja pierdzielę, ile strzałek. Mało tych strzałek. O. Fish. O, znalazłem rybę. Czemu to jest wyjątkowo brudne? O, pieniążek. Co złego może się stać? Nic. Gdzie jest ta strzałka? Ona się urwała. Chyba muszę tu iść. Gdzie są te strzałki? O, tu jest. I już nie ma. Dobra, idę, tam coś jest. Co to może być? Exit. Tak! Kolejny level. Wow. Kolorowo. Dobra. O. If you are reading this. W niebezpieczeństwie. A, ktoś żyje w tych tunelach. Mało tu widzę. Ok, tu jest strzałka. Tu. Wow. Idę za tymi strzałkami. I tyle. To jest jedyne, co mogę zrobić. Do przodu, do przodu. Tutaj. O.
Co to? Nie! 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 Zostaw mnie! Aha, mogę... Nie wierzę, no! Co to ma być? Ja chcę stąd wyjść. Dobra, chyba zgubiłem. No chyba nie zgubiłem, no. Za tymi... O, nie widzę, jednak widzę. Teraz tutaj. Ile to się ciągnie? Oho. Co to jest? Kolejny level! Wow, jakaś dżungla. To jest? Co to jest? Mogę to podnieść? A, okej. O, pieniążek. Czy w tym levelze jest coś interesującego? Okej. Liście są interesujące, bo mogę po nich chodzić. Gdzieś tam prowadzi. A, i tyle. Ale... Ja pierdzielę. Co to jest? Nie mogę podlać? Dlaczego to tak długo się ciągnie? O, pieniążek. Okej. I czy to znów będzie kolejny level? Aż tyle leveli tak po prostu idąc? O tak, tak! Pieniążek. To mam nadzieję, że coś się będzie działo. O. Tak, tu się coś dzieje. Co to jest? Co to ma być? Zostaw mnie. Tu jest jakiś masakryczny Shrek. Jak ja mam zhakować komputer? Okej, odpuścił sobie. 3.
Proszę odejdź sobie, jakiś dziwny Shreku, kurczę. Haha, jest, udało się. Wybuchł. To nieźle. Wybuchł. Łatwiutko z takimi. Gdzie jest kolejny? Naprawdę? 3, 2, ja jakiś kod muszę znaleźć. Fire exit. Unlock door. Kurczę, muszę ten kod znaleźć. Cały. Ja nawet nie wiem, ile to ma mieć numerków. Nie! Nie, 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 nie! Okej. Kompas? Ja się na tym nie znam. Wow! Duże to. No i łatwo. Wybuchł. Ktoś tu sobie postanowił wybuchnąć. 7, 5, 1, 5, 3, 3, 2. Mogę to skopiować i po prostu próbować? A nie, mogę tak. O! Proszę bardzo. Tu nic nie ma? Nie. Ale słyszę tego Shreka. Nie chcę go słyszeć. Choose the right level. Oho. Winda. A dajmy jeden. No dlaczego to światło musi tak migać? I co teraz? Ups. Nie! Co to ma być?
Ups, wrong level. Alleluja. Dodajmy 5. Nie mam już tego. Będę z bananów atakował. No nie. Znów. Jest. Okej. To są jaja. <laughs> Nie. Czy ja mam znaleźć właściwe drzwi? Ja pierdzielę. Chore. To jest chore. Jest, mam! Ale szybko. Jaki fajny dywanik. Dlaczego mam 15 minut do czegoś? Mam znaleźć wszystkie prezenty i tutaj przynieść. Będą jakieś niefajne potwory. Oczywiście! <laughs> Co to za impreza? Banana przecież nie zabije jakiegoś potwora. Mam prezent. Nie, nie. Dobra, jednak nie mogę skorzystać z zjeżdżalni. Nie pozwolicie mi, co nie? Jeszcze ten śmiech. 6 prezentów mam chyba znaleźć. Teddy. Popcorn. I co to robi? Chyba nic. Trzeci prezent. Nie no, 2! 3! Mogę skraftować coś takiego na przykład. Nie. Single shooter.
Nie, muszę ich zabić. Dlaczego tu jest jakaś... O, stoły. Ile można? Jesteście jakieś niezniszczalne. Ile można? O, ale łatwo! Ktoś znajomy wam odszedł z tej ziemi. O! Ale wybuch. Wy się spełnicie, naprawdę? Wy jesteście żałosne. Ja pierdzielę. Czy tu jest przejście? Nie ma. No a jak spełnią się tu? Mam 4 prezenty. Możecie przestać się śmiać tak głupio. Jeszcze jeden prezencik. Jejku, znaleźć ostatni prezent będzie najgorzej. Mam! Ile? Co? Co ty gadasz? Mam jeszcze raz szukać? Wy jesteście żałośni. Okej. Jest. Jakieś akwarium? Oho. To w następnym odcineczku. A jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!